Cześć. Jest słonecznie, ale niech Was to nie zwiedzie, bo tak jak u Was mamy bardzo zimne noce i noce są tak 3-4 stopnie, a nawet 2, co poza miastem to oznacza, że na mojej działce może być przymrozek, bo zawsze tam jest 2 stopnie mniej. No i w tym momencie przenoszę moje wszystkie papryki do domu na parapet na noc, a na dzień, jak jest słonecznie, to wystawiam do inspektu. W tym inspekcie temperatura jest 10 stopni wcześnie rano, jak wychodzę i sprawdzam, także dla pomidorów jest ok, może także dla papryk by było, ale ja nie ryzykuję. No i co będę dzisiaj robić? Ano przyszła pora, żeby przesadzić pomidory. Nie pikuję w tym roku pomidorów, tylko przesadzam z tych małych doniczek do większych półlitrowych i to Wam dzisiaj pokażę. <laughs> Dla wszystkich początkujących ogrodników tylko tyle powiem, że musicie obserwować swoje sadzonki, swoje siewki albo rozsadę. Tak na przykład ten pomidorek, zobaczcie, jest przerośnięty korzeniami, ten cały kubeczek. Pomidor jest dosyć wysoki, no i niedługo zabraknie mu substancji odżywczych. Korzenie zaczną się tak okręcać dookoła. No i to jest jeden z silniej rosnących pomidorów, carski lubimec. I on tak wygląda, jakby wymagał większej doniczki. Te pomidory mają różne wysokości, także dzisiaj wybiorę te najwyższe i przesadzę je do po prostu półlitrowych kubeczków, tak jak ten. To jest ten pomidor, który został nazwany Stalin, który dostałam od widza, dostałam nasiona i on po prostu rośnie jak chwast. <laughs> Jest bardzo silnie rosnący, ale właśnie ten pomidor pochodzi z Syberii, czyli jest przyzwyczajony <laughs> genetycznie do chłodnych warunków i on po prostu, jego to nie obchodzi, że jest chłodno, on rośnie podobno nawet do 3 metrów i trzeba go ogławiać wcześniej, żeby się skupił na produkcji owoców, a nie rośnięciu wegetatywnym do góry. Więc takich kubeczków będę używać. One są używane wielokrotnie przez kilka lat. Zawsze robimy dziurki w dnie, bo zawsze musi być drenaż. Używam także takich doniczek 9 cm średnicy u góry, żeby po prostu dać więcej ziemi korzeniom. Bo ten pomidor niedługo, jak go zostawimy w takim stanie, to zacznie po prostu wyglądać niezbyt ciekawie. Zaczną żółknąć liście, nie będzie tak rosnął fajnie, także musimy się opiekować naszymi siewkami, naszą rozsadą i dać im więcej miejsca.
No i teraz tak, przyniosłam sobie moją ziemię, która była w domu, żeby miała temperaturę pokojową. Mam ciepłą wodę w tej konewce. No i biorę sobie większy pojemnik i zawsze na dno dosypuję trochę ziemi. A to dlatego, że zobaczcie, te korzenie są tutaj przy samym spodzie i jakbym to po prostu dała na spód doniczki i one by dotykały plastiku, to po prostu może nawet by zamarły, nie wiem. A jeżeli dam im trochę podłoża, to one zaczną się rozrastać w dół i na boki. Także tak robimy. Ściskamy troszkę ten kubeczek, żeby z całą bryłą korzeniową wyszedł. I po prostu ja to nawet czasami podlewam troszkę tutaj na spodzie i wkładam tego pomidorka. Nie nasypuję za dużo tej ziemi na spód, bo chcę, żeby trochę łodygi było schowane w ziemi. No i obrywam te liścienie i tu nawet wypuszcza już pędy boczne i dosypuję ziemi. Równomiernie dociskam delikatnie i w tych pojemnikach te pomidorki normalnie wytrzymują do posadzenia w tunelu foliowym. No i potem, żeby tak osiadło to całe podłoże dookoła doniczki, podlewam. Czasami także musimy tak po bokach wcisnąć trochę tego podłoża, bo ja widzę tutaj korzenie są jeszcze nie zakryte, no ale wszystko powinno być ok. Nie uciskamy zbyt mocno, bo chcemy, żeby to podłoże miało trochę powietrza. Korzenie potrzebują powietrza. Większe doniczki by były lepsze, to znaczy troszkę może szersze, no ale wtedy pojawia się też problem miejsca w tym inspekcie, które jest raczej ograniczone. No i tym sposobem dajemy naszej małej roślince lepsze warunki do życia.
No i jeżeli takim sposobem przesadzamy, to nie musimy się martwić o to, że zwiędną, bo po prostu nie uszkadzamy korzeni, nie wyciągamy korzeni z kompostu. Wszystko jest ok. Staramy się wrzucić tutaj troszkę koło ścianek palcem. Tak. Zobaczcie. Tak, żeby dookoła po prostu było podłoże, żeby te korzenie się w ten kompost rozrastały. A jeżeli mieszkacie w Anglii i macie pytanie, jakiego podłoża użyć, to ja nie znalazłam jeszcze w tym roku dobrego podłoża beztorfowego i z polecenia zamówiłam to. Niektóre centra ogrodnicze to sprzedają, ale ja zamówiłam na Amazonie. Nazywa się Growmur Multipurpose i to podłoże zawiera torf i zawiera nawóz, ale jest wspaniałe, wszystko rośnie pięknie. Ja po prostu będę testować różne, mam jeszcze inne podłoże beztorfowe, które jest ok, ale nie jest wspaniałe, także na razie stosuję. Nie zapominamy oznaczyć naszych pomidorów. Zobaczę, czy te karteczki zejdą, a jak nie, to będę miała znaczniki. Chciałam tylko Wam jeszcze powiedzieć, że te pomidory były siane 4 tygodnie i 2 dni temu. Zobaczcie, już 4 tygodnie od wysiewu pomidory wyglądają tak. Czyli współczuję wszystkim, którzy <laughs> zaczęli siać pomidory w lutym, a nawet niektórzy <laughs> zaczęli w styczniu, bo w takim okresie jak teraz jest bardzo ciężko. No i ja się tego nauczyłam na własnych błędach i nie sieję już pomidorów w lutym, tylko sieję gdzieś tak w połowie marca. No a i tak, zobaczcie, no jest ciężko czasami, jak są przymrozki w nocy, żeby to wszystko po prostu bezpiecznie przechować. Także uczcie się na moich błędach.
Jeśli mamy przezroczyste kubeczki, to widzimy, dokąd woda dociera. Tu jest mokre, woda dotarła tutaj, tu jeszcze mamy suchy kawałek, czyli widzimy, ile musimy podlać, żeby wszystko było nasączone wodą. I wcale korzenie nie zamierają. Ja przynajmniej nie zauważyłam, żeby przezroczyste kubeczki robiły jakąś różnicę.